Cześć Wam wszystkim. Dziś obiecane mydełko. Prezent od Staszka Stando, które dostałem razem z pędzlem, z prezentem od moich dziewczyn, razem z borsukiem. Mydełko francuskie. Savon à barbe. Mydełko francuskie, naturalne, czytaj w nawiasie znikające. Staszek poprosił mnie, żebym najpierw się tym mydłem trochę pogolił, potem wstawił dopiero film, więc trochę się pogoliłem. No i tak, na stronie producenta to mydło ma bardzo dobre opinie, same gwiazdki. Łatwo się tam pomylić, bo tam jest taki dział mydła w pudełkach drewnianych. No i w sumie tylko to jedno jest do golenia, a reszta tych mydeł to tam są jakieś mydła peelingujące i inne wszystkie w takich pudełkach, no powiedzmy drewnianych. To jest takie drewienko jak w Lidlu są serki francuskie, te wszystkie, no jak ja to mówię, śmierdziele sprowadzane. No to jest coś takie pudełko właśnie, nie? Mydełko się moczy, bo jest naturalne. Przełożyłem do kubka, w ciepłej wodzie sobie leży. Już w zasadzie tą wodę to mogę wylać, ale dobra, niech jeszcze trochę sobie poleży. Teraz tak, mydełko fajnie się wyrabia, jako że jest naturalne, fajnie się wyrabia tą rakietą 26 mm syntetykiem. Fajnie się wyrabia SHD to Band. Bardzo fajne, sztywne włosie borsuka. Też Wam pokażę, jak tym pędzlem się to wyrabia. Tym borsukiem Bestem, którego mam z Edwina Jaggera, to już tak trochę gorzej. Jest taki mopowaty. Dzikiem ciężko, w zasadzie o dziku zapomnijcie, ale pierwsze golenie przeprowadzę dzikiem, tym mydłem.
W sobotę się goliłem ostatni raz. Schorowany jestem, na chorobowym, przeziębiony. Ale postaram się nie kaszleć na filmie. Pierwsze przejście wyrobię dzikiem, żebyście widzieli, jak to wychodzi dzik. Mydło naturalne na pestkach, na oleju z pestek winogron. Oczywiście dzik Stirling. Da się wyrobić w misce. Kochani, przekładałem je. O, tu jak widać też próbowałem. Da się wyrobić. Można je naskrobać i wyrobić w misce. Nie ma problemu, żeby tu w misce nie wyrobić. Ale tak jest lepiej, bo jest to twarde mydło. Więc faktycznie w takim tygielku, jak się je zrobi, to jest lepiej. To jest, z dzika jest zupełnie inna piana. Jeszcze się trochę pobawimy tym mydłem, bo ono jest takie, jak widzicie w tej chwili, napuszone, a to nie o to chodzi, tylko żeby było ciut tłustsze. O, tak to wygląda. No najbardziej tą tłustość piany będzie jednak widać po borsuku. Bo jak mówię, no dzik nie jest za szczególnym pędzlem do mydeł naturalnych. Dobra. Weźmy sobie. Postanowiłem nim jednak wyrobić, bo zawsze wam pokazywałem mydła naturalne z dzikiem. Także teraz też. W sobotę się ostatni raz goliłem. Później zobaczycie z drugim pędzelkiem, z borsukiem, jak to idzie.
Mydło ma gwiazdki, o czym już wspominałem na stronie producenta. I trochę się nie dziwię, bo to mydło ma bardzo dobre właściwości poślizgowe i bardzo dobre właściwości ochronne. Na Facebooku nawet pisałem na grupie, że przypomina mi produkt Nosferatu. Z tym, że no nie mam już jak porównać, bo Nosferatu dałem córce do golenia nóg. Po prostu ja nie lubię naturalnych mydeł. Nie lubię, jak mi coś znika na twarzy. Jak ta piana jakoś gdzieś tam. Ale ja myślę, że to mydło znajdzie swoich zwolenników. W sumie na dobrą sprawę bym się do niego przyzwyczaił i przekonał i się nim golił. Bo naprawdę, no ta skóra jest bardzo dobrze odżywiona. Sięgam pamięcią do dobrych mydeł z pianą, które by dały taką ochronę.
W cenie 20 zł, nie wiem, Haslinger jest dobry, ale musiałbym się nim ogolić, żeby sprawdzić, czy taka aż jest ochrona. Nie wiem, Nuavia mi jedynie przychodzi na myśl, że po Nuawi może. Także po prostu może na tej zasadzie. I teraz drugie przejście sobie zrobimy. No. To już mógłbym jechać na samym filmie. Jest tak twarz, zresztą widać. I borsuczek. Zawsze mnie zastanawiało, czemu wy tego borsuka kładziecie do wiadra z wodą. Przecież to nie jest dzik, żeby go ileś czasu moczyć. Starczy trochę pod kran. O, trochę pod kran, słychać jak woda leci. I można tą pianę wyrabiać. Jak za mało wody, to sobie w trakcie znów go przemoczę. O, trzeba już odrobinę na czubeczek. O, odrobinkę na czubeczku. I nie cieknie z tego pędzla, nie leje się. I zobaczcie, co się dzieje. No jest piana w tym pędzlu. Bardzo dobry pędzelek. Gdyby się ktoś czepiał, że reklamuje Staszka albo coś takiego. Nic poza tym. Włosie SHD można kupić na AliExpressie. Wkleić sobie w dowolny gwint, albo nie wiem, kupić pędzel na AliExpressie. Chociaż ja akurat zakupiłem od Staszka. Znaczy zakupiłem, ja dostałem w prezencie ten pędzel od Staszka. Chociaż ja takie prezenty muszę se samemu wybierać, że tak powiem.
Prezent od moich trzech dziewczyn, tak jak to ostatnio na filmie mówiłem. A zamówiłem dlatego w Stando Shopie, że po prostu... Jeszcze trochę wody. Po prostu jak posłuchałem Staszka na temat włosia, wklejania włosia, wszystkich tych etapów związanych z pędzlem, to ten człowiek mnie ujął swoją wiedzą i mówię, ja kupię pędzel u Stasia. No a Staszek, wiedząc, że mam imieniny, jeszcze mi, że to pędzel imieninowy, jeszcze mi dołożył to mydełko. O, no i słuchajcie, tak wygląda to po borsuku. Zupełnie inna piana, nie jest taka napowietrzona, jest bardziej kleista. Nie wiem, czy bym świnią coś takiego uzyskał. Sądzę, że nie. To zupełnie inny rodzaj pianki. Ostatnio co drugi dzień używam tylko tego mydła. No poza ostatnim czasem, bo od środy jak mnie rozłożyło, to ogoliłem się dopiero w sobotę. I dziś jest od soboty kolejny raz. No, ta francuska firma już, nie wiem, czy się nie powtarzam, 25 lat robi mydła. Wszystko, jak rzekłem, naturalne.
I teraz każdy sobie musi sam odpowiedzieć, czy chce mieć spektakularną pianę, gęstą jak broda Mikołaja, czy chce się tylko dobrze ogolić. Jeżeli ktoś chce się tylko dobrze ogolić, no to za parę złotych ma produkt, znaczy nie wiem za ile złotych w sumie, nie spojrzałem, ile to mydło kosztuje. No. No i w klasie. No jeszcze poprawki.
Ostatnio się wywiązała pewna dyskusja na grupie facebookowej. O, można samym filmem, ta skóra jest ślizga. No ostatnio wywiązała się pewna dyskusja i też napisałem, że staram się wam te produkty przedstawić w miarę rzetelnie. Oczywiście jest to moja opinia. Krzyś, czy jakiś Wacek, czy inny będzie miał inne zdanie na temat danego mydła. No ja przedstawiam swoje odczucia, swoje zdanie. Jeżeli mi coś ściąga twarz, nie wiem, nie goli, nie ma poślizgu, no to ja to mówię, tak, swoje odczucia. Jeżeli natomiast coś ma, to też mówię. I nie mówię, a bo nie sięgajcie tego, bo ja nie lubię mydeł, które się nie pienią. Ja ich osobiście nie lubię. Znaczy nie lubię, duże słowo, po prostu no mi nie podchodzą. Ale goliłem się takimi produktami jak właśnie wspomniane Nosferatu. Golę się tym i jeżeli, to jest ta właśnie taka moja rzetelność, jeżeli ja widzę, że ktoś z tego mydła może być zadowolony, to o tym mówię, tak? Że produkt jest gdzieś tam wart zakupu. Może nie jest dla mnie konkretnie. No i jest fajnie. O. Jest fajnie.
Bardziej się nie mszczę. Jestem ogolony. No jak widzicie, jestem cały czas w tym mydle. Mogę się w tej chwili to golić na samej tej pozostałości, robić poprawki, cokolwiek. To nawet widać na filmie przecież. Więc jest fajnie. O. Dobra, wykorzystamy sobie, a może nie, może Nosferatu. Jak już tak o tym Nosferatu mówimy, to bardzo je lubię, kwiatowy zapach. Słuchajcie. No więc tak jak widzicie, bez lipy, bez ściemy, dwa pędzle użyłem specjalnie, żebyście widzieli, jak się goli tym mydłem. Ogolony. Mówię, no teraz skórę, jak się golę co drugi dzień, to już w zasadzie nie muszę mieć żadnych kremów do skóry. Skóra jest fajna, skóra jest z takim poślizgiem, fajnie nawilżona. Mnie bynajmniej osobiście to mydło fajnie robi po goleniu, fajnie się czuję. Także tyle mogę powiedzieć wad i zalet o tym produkcie. Spotkamy się przy następnym. Cześć, trzymajcie się, wracam do wyrka. Hej.